Wychodziłam z takim niepokojem na początku, no nie, że czy sobie poradzą, czy sobie dadzą radę.
Mhm. Jest taki etap w życiu, kiedy dziecku wystarcza jednak tylko mama.
Tak. Tylko mama, no, no.
<laughs> Mamie nie do końca wystarcza tylko dziecko.
Tata wie, tata umie, tata potrafi, tata czuje się pewnie. Nie, oczywiście nie na dzień dobry, nie?
Mhm.
Ale budowanie tego, że tata jest takim samym ważnym rodzicem jak mama,
Wcale nie było dla mnie takie oczywiste, żeby na przykład nie robić mikrozarządzania.
żeby dziecko uczyło się, a to mi daje mama, a to mi daje tata, no nie?
Mhm. Mhm.
A tak spędzam czas z mamą, a tak spędzam czas z tatą.
Tak.
Pierś to nie jest jedyne rozwiązanie na wszystkie problemy <laughs> świata i że tata, który jej nie ma, też może dać bliskość.
Dużo jest po naszej stronie. Czy my podbudowujemy, czy dajemy szansę. Niby tak.
Dmuchamy w skrzydła, czy je obcinamy.
Tak.
To nie tak, że wyszłam pierwszy raz i powiedziałam nara, będę za dwie godziny, wrzuciłam noworodka i <laughs> elo, tylko wiesz, to było, to była droga.
Halo!
Cześć!
Dzisiaj wchodzimy z tematem tata i dziecko. Pierwsze razy, gdy zostają sami. Po co w ogóle to wszystko? <laughs> Co możemy zyskać?
Na co to komu? Zapraszamy. <laughs>
Ja tak sobie myślę, jak sobie przypominam moje jakieś tam wizje sprzed dziecka, to, to ja sobie wyobrażałam taki dom, w którym oboje rodzice są obecni bardzo, nie?
Mhm, mhm.
Że gdzieś tam nie chodziło mi o taką opiekę jakby ty pięćdziesiąt procent, ja pięćdziesiąt procent i tak dalej. Jakieś takie, wiesz, wydzielanie, w ogóle takie, nie lubię też takiej krzyczącej y, feminizmu, takiego krzyczącego, o tak to się mówi, ale chodziło mi po prostu o takie, że było dla mnie normalne, że tata też jest rodzicem, nie?
No, no, no. Mhm, no. Mhm.
I wydawało mi się, że to będzie takie normalne i naturalne, że dziecko, jeszcze karmione piersią, będzie po prostu zostawało tak z mamą, jak i z tatą.
Mhm.
I tak sobie myślę, że to wcale nie było takie łatwe, <laughs> żeby to zrobić. I że w tych początkach, które właśnie bynajmniej dla mojego pierwszego i drugiego noworodka nie były takie, wiesz, oczywiste, że chcę być z mamą i tylko z mamą i <laughs> ja wiem, o co chodzi.
Mhm.
No jest taki etap w życiu, kiedy dziecku wystarcza jednak tylko mama.
No. Tak. Tylko mama. No, no.
<laughs> Mamie nie do końca wystarcza tylko dziecko.
No.
I chciałabym wtedy usłyszeć trochę jakby po co w ogóle utrzymać tą motywację, dlaczego warto dalej iść w tym kierunku i co mi to da lub da w przyszłości, w czym zaowocuje w momentach, kiedy jest na razie trudno, kiedy uczymy się tego wszyscy, a przede wszystkim kiedy uczy się tego dziecko.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm, mhm. Tak, masz rację. W pierwszych w ogóle chyba miesiącach nawet bym się pokusiła powiedzieć życia dziecka, jakby mama jest tym takim, no, mama jest tym takim życiodajnym rodzicem, do którego dziecko jakoś tak biologicznie czuje się mocno przywiązane, jakby ten instynkt tak.
Mhm.
przetrwania w ogóle, no nie, że to jest ta mama. No a do dziecka, które jest karmione piersią, no to już w ogóle wiadomo, no nie, bez, bez, bez mamy dziecko nie przetrwa.
Mhm. Mhm.
I mama jest tym takim rodzicem A, no nie? I okej, jest tata, który wnosi dużo i jakby w ogóle tutaj nie jest moja wypowiedź o tym, że tata nie jest ważny, no nie?
Tak.
Tylko że dla dziecka do przetrwania, do tego to jest tak silne i też dla matki jest silne to, że ona musi być przy tym dziecku, nie?
Tak.
Więc moim jakimś tam pierwszym takim motywatorem do tego, żeby dziecko zostało z tatą, jakby nie było to, żeby dziecko czerpało z tego jakieś korzyści, chociaż czerpało, tylko ja, nie?
Mhm. Mhm.
Dla mnie jakby moim motywatorem do tego, że dziecko zostaje z tatą, jestem ja, bo to ja potrzebuję wyjść, ja potrzebuję odzyskać y, godzinę mojego starego życia. Godzinę, no nawet te dwadzieścia minut, nie? Potrzebuję.
Tak.
Dlatego dla mnie jest bardzo ważne włączanie taty w opiekę nad, nad dzieckiem i w ogóle dla mnie to jest takie oczywiste, że tata wie, tata umie, tata potrafi, tata czuje się pewnie. Nie, oczywiście nie na dzień dobry, nie?
Mhm.
Ale budowanie tego, że tata jest takim samym ważnym rodzicem jak mama i teraz to nie jest tak, że tata w ogóle zostaje z dzieckiem i on nie wie, co on ma z nim zrobić, tylko budowanie tego, że tata wie, jak przebrać, tata może nakarmić, tata...
Mhm. W sensie, że ty wierzysz w kompetencje taty i go podbudowujesz ym, w tym, tak?
Tak. Tak, i to jest dla mnie, dla mnie jest plus, dla mnie jest duża wartość w tym, że wychodzę z domu z głową spokojną, bo tata sobie poradzi, bo jest tatą i to jest też jego dziecko i on wie, jak i co zrobić, no nie?
Mhm. Mhm, mhm.
I okej, to nie jest takie coś, że mamy dziecko dwa tygodnie i ja wychodzę i tata wie, bo tego wtedy nawet ja nie wiem, nie?
Mhm. <laughs>
Tylko dajmy sobie czas na nauczenie się, dajmy tacie popełniać błędy, dajmy tacie robić nie po naszemu, nie?
Mhm. Mhm.
On się nauczy i to będzie ogromna korzyść dla ciebie, jako dla mamy, że ty po prostu możesz wyjść tak.
Mhm.
z domu ze spokojną głową.
Czyli chodzi ci w ogóle o takie zaufanie w to, że ym, będzie danie takiej szansy w ogóle tego procesu, żeby się nauczył, nie podkopywanie tego.
Tak. Mhm.
Mhm. A dwa, że zyskujesz to, że właśnie, jak o tym powiedziałaś, aż sobie to wyobraziłam, że wychodzisz i nie jesteś mamą na chwilę, że nie myślisz, że nie jesteś dwadzieścia cztery na dobę, że jakby czujesz zdjęcie odpowiedzialności w jakimś sensie, nie?
No. Tak. Och, tak. Mhm.
Że jest tam ktoś, kto z-, na chwilę przejął twoją rolę i ty teraz na chwilę sobie odłożyłaś rolę mamy, nie?
Mhm. Tak, i w ogóle się tym nie przejmuję, jakby widzisz, jestem tutaj dzisiaj teraz, moje dzieci są z tatą i w ogóle nie myślę o tym, nie?
No. Tak.
Jakby po prostu nie jestem teraz mamą. <laughs>
<laughs> Tak sobie mów. <laughs> Oni na pewno myślą o tym, że dalej jesteś mamą i gdzie jest mama?
Tak, i gdzie jest mama?
<laughs>
Gdzie jesteś?
Ja, ja lubię to, jak czasem wiesz, wracam i, i widzę, że w sumie nikt nawet nie zauważył, że mnie nie było.
Dokładnie. Że cię nie było, nie? No, no.
Myślę, że kiedyś by mnie to jakoś kuło w serce, a dzisiaj właśnie mam takie, tak jak mówisz, że już tak, że, że wypracowaliśmy to, że wow, ale fajnie, że po tych niełatwej ścieżce, którą przeszliśmy, żeby to wypracować, gdzie wcale nie było dla mnie takie oczywiste, żeby na przykład nie robić mikrozarządzania albo jakiegoś takiego właśnie trochę, tak jak to powiedziałaś, obniżania tej wiary w siebie, że, że na przykład mąż źle coś zrobił i poprawiania, nie?
Że uff, że fajnie. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
To nie było wcale takie proste i oczywiste na początku, ale że po tym czasie jednak teraz mam taką ulgę, że ktoś inny może mnie zastąpić i nawet za mną nie tęsknią.
Mhm. Mhm. No.
<laughs>
Mój mąż w ogóle sam jakby sygnalizował, gdzie już jest za dużo tych komunikatów, bo o ile jak mieliśmy pierwsze malutkie dziecko, to dla niego dobrze było usłyszeć co, no bo umówmy się, ja byłam z tym dzieckiem dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc coś tam już miałam ograne, więc kiedy go zostawiałam na początku i mówiłam mu, słuchaj, tak, a tak się może zdarzyć, tak, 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 nie?
Mhm. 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 Mhm.
A później to się, to on już mówił, dobra wiem, dobra wiem i to były dla mnie takie komunikaty, dobra, tam już nie muszę mówić, to już odpuszczam, to odpuszczam, a teraz to już w ogóle wychodzę, nara, będę za dwie godziny.
Mhm. <laughs> I nie mów.
I nie, mus-, nie muszę już nic mówić, nie? Ale to, to była droga, nie? To nie tak, że wyszłam pierwszy raz i powiedziałam nara, będę za dwie godziny, rzuciłam noworodka i elo, <laughs> tylko wiesz, to było, to była droga.
Tak. Wiadomo, wypoczęta mama to jest <laughs> główny motywator i, i pierwszy, ale um, spójrzmy głębiej.
No. Tak, tak, tak.
<laughs> Więź, ta mityczna więź dziecka z ojcem.
Z ojcem.
<laughs> Nie, bardzo lubię to.
Mhm.
To się zbiera już po, no nie, jakimś okresie. Tak, y, muszę najpierw tą więź gdzieś tam bardziej zawiązać, ale to jest super w ogóle.
Mhm.
Taki fundament na przyszłość. Mm.
To jest w ogóle według mnie właśnie super ważne, żeby był jeden rodzic i był drugi rodzic, żeby dziecko uczyło się na przykład, wiesz, takiej bliskości i takiej bliskości, a to mi daje mama, a to mi daje tata, no nie?
Mhm. Mhm.
A tak spędzam czas z mamą, a tak spędzam czas z tatą.
Tak.
Że na przykład pierś to nie jest jedyne rozwiązanie na wszystkie problemy świata i że tata, który jej nie ma, też może dać bliskość, też może, też może rozwiązać problemy świata, nie?
Rozwiązać problemy świata. Tak.
Że to jest też takie trochę dla mamy uwalniające, nie? Dla mamy, ale też no, właśnie dla dziecka, które się uczy dwóch w ogóle różnych modeli.
Mhm.
Bo za-, nigdy nie jest tak, że rodzice jakby w ten sam sposób będą się opiekować, no nie? Na, na bank nie będą i na bank dziecko będzie trochę czerpać z-, od tego rodzica, trochę od tego rodzica.
Tak, tak. Tak, ja kiedyś usłyszałam coś takiego fajnego, że dla dziecka jest super cenna różnorodność, bo właśnie jak my coś przechylimy w jakąś inną stronę, to ktoś inny może dać wzorzec e, przeciwny i wtedy dziecko, mając te i te doświadczenia, jakoś sobie pośrodkuje.
Mhm. Mhm.
Więc ta różnorodność pod tym kątem daje właśnie takie, wiesz, centrum jakby dziecko, nie?
No, no. Mhm.
Sobie tu przechyły, przechyły, przechyły wahadła, a dziecko ma to centrum, taki balans.
No. Mhm. Nie wiem, no ja sobie bardzo cenię to, że właśnie możemy się wymieniać tą opieką i że okej, dobrze, ja jestem wciąż tym rodzicem A, to ja spędzam więcej czasu z dziećmi i Tak na tym etapie życia mamy jakby ułożone to wszystko, ale że właśnie, że, że nie czuję tego takiego uwiązania i a co jak, wiesz, mnie zabraknie, bo wyjdę do Lidla na trzydzieści minut, nie?
Mhm. Mhm.
Tylko po prostu wychodzę.
To co byś powiedziała Agnieszce, która zaczyna dopiero tą ścieżkę i chce dojść do tego momentu, w którym mówisz, ale na przykład ma przed sobą pierwszy raz zostawienie dziecko, albo pierwsze dwa, trzy i one na przykład były okupione dużym płaczem czy coś tam, no to żeby utrzymać sens i cel, po co w ogóle to robić, to co byś powiedziała?
Mhm. Powiedziałabym, że warto i że trzeba dać szansę i czas na naukę i że to nie będzie tak, że od razu to będą, wiesz, może będzie, może będzie, że to będzie w ogóle fantastyczny czas od samego początku, ale może być też tak, że no właśnie, że będzie jakiś płacz, jakieś frustracje, nie tylko dziecka, ale też taty i, i mamy, i że pamiętam te takie, jak wracam, jaka była, jaka emocja mi towarzyszyła w pierwszych wyjściach, to był taki jakiś niepokój, bo ja czułam bardzo mocne przywiązanie na początku z dzieckiem, jakoś tak czułam, że to się tak nie...
Mhm. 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 I mamy. <laughs> Mhm. Mhm. Tak.
Nie mogłam tego tak, wiesz, nie mogłam tego puścić, no, nie mogłam tej mitycznej pępowiny rozciągnąć.
Puścić. Mhm.
<laughs>
Bo jeszcze nie odciąć.
I wychodziłam z takim, yy, no nie, nie, wychodziłam z takim niepokojem na początku, no nie, że czy sobie poradzą, czy sobie dadzą radę, jakoś bardziej tak, nie?
<laughs> Mhm. Mhm, mhm.
I za każdym razem, kiedy wracałam i się okazało, że wszyscy żyją, jakby nikt nie doznał żadnego uszczerbku na zdrowiu fizycznym ani psychicznym, a zaczęłam po czasie zauważać korzyści z tego.
Mhm. I jeszcze ty wracasz napełniona, nie? No.
Tak, i w ogóle zaczęło mnie to, że nawet rozczulać, że wiesz, jakiś taki widok, że wracam do domu, a oni na przykład śpią, nie?
Mhm. O.
Ja miałam wtedy takie wow, w ogóle zasnęła z tatą.
Mhm.
Czyli jak ona musiała się dobrze z nim czuć, że ona z nim zasnęła, no i to mnie budowało i to mi budowało klocek po klocku właśnie pewność tego, że ja mogę wyjść, nie?
Mhm. Zaufanie. Mhm, mhm. Super. Ja chyba bym sobie powiedziała wtedy, że małe kroczki. Że mm, może na przykład ufałabym też trochę intuicji takiej i, i tym korzyściom i kosztom, nie?
Mhm.
Że jeżeli tam jest za duży płacz dziecka, nie wiem, taty, coś tam, mój i tak dalej, no to że to może być małymi kroczkami.
Mhm. Mhm.
To może być wyjście do drugiego pokoju obok na piętnaście minut czytania książki albo spokojna kąpiel, że to nie musi być od razu na zasadzie na siłę próbujemy albo nie próbujemy wcale, nie?
Mhm. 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 Wiem. No, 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 no.
Tylko że mm, te same rzeczy można, jakby zastanawiam się, co chcę uzyskać, nie? Czyli chcę uzyskać ich więź i chcę uzyskać moje, tak, moje jakieś takie wolne, wychodne <laughs> i po prostu próbujemy na różne sposoby to budować w małych i dużych momentach, nie?
Twoje, tak. Mhm, mhm. O, próbujemy. Fajne też słowo, nie? I ja też sobie myślę tak, że to też nie za wszelką cenę, nie? Czyli właśnie małe kroki.
Mhm, tak.
Mimo teraz, że to jest, mamy dziecko numer już trzy, to nie jest tak, że ja, wiesz, urodziłam i za dwa tygodnie, nie wiem, pojechałam i nie było mnie trzy dni.
Mhm. Mhm.
Jakby dostosowuję do dziecka, ile mnie potrzebuje, a gdzieś się pojawia już okno, a może na przykład już jakieś rozszerzanie diety, więc być może możemy przedłużyć ten czas, kiedy mnie nie ma, jakąś przekąską, jakim, wiesz, po prostu dostosowujemy to pod dziecko, nie?
I sprawdzić. Tak, tak.
Że nie mhm. od razu grubo mnie nie ma i tam mhm. nie o to chodzi, nie? Nie mówię, żeby sobie nie poradzili, ale też jakby nie zrywam mocno, nie robię takich mocnych zmian, tylko tak po prostu sobie to coraz dłużej, coraz częściej.
Mhm. Mhm. No bo też dziecko poza tym ma różne etapy, nie? Że coś może być teraz niemożliwe, bo jest super mamoza, której na przykład nie było miesiąc wcześniej, a, a teraz chwilowo potrzebuje większej bliskości.
Tak. Mhm.
No i czasami też dobór tego momentu, ale to nie znaczy, że no właśnie, albo grubo, albo wcale.
Mhm. Że albo, wiesz, grubo, albo wcale. No, dokładnie.
<laughs> Chociaż czasem fajnie jest grubo. <laughs> To tak już kończąc, to to, co jeszcze mi tak z takich przyziemnych, praktycznych spraw przychodzi do głowy, bo jest taka częsta bolączka mam, że a on tego nie rozumie, nie?
Mhm.
Jakby, a ja wstaję w nocy, a ten ktoś obok wie, że ktoś inny wstaje do dziecka, więc śpi mocno i rano na przykład <laughs> tak?
Mhm. No. <laughs> Jest fresh and fruity. <laughs>
Albo na przykład przebudził się raz w nocy i narzeka, że no jestem taki niewyspany. I porównujesz ze swoim niespaniem ileś tam więcej razy, nie?
Przestań, nie?
Więc to jest fajna korzyść też z tego, że nie da się wyobrazić sobie niektórych rzeczy bez doświadczenia ich.
No. Tak.
Ja czasami mam takie doświadczenie, jak pracuję z mamami, że bardzo by chciały włączyć tatę i narzekają bardzo na to, że ojcowie nie widzą właśnie ich trudu, ich zmęczenia, nie rozumieją nocy, ale w momencie, kiedy proponuję, dobra, to zróbmy mały kroczek i zostawmy tą przestrzeń tacie, żeby on mógł poczuć ten twój trud i mógł mhm.
Tak. Ich trudu. Mhm.
cię w tym zrozumieć, okazuje się, że nie, że mamie w ogóle o to nie chodzi, że ona trochę chce sobie tak ponarzekać po prostu, że on tak nie rozumie i w ogóle, ale tak naprawdę nie chce puścić, żeby on mógł faktycznie być tym i poczuć, nie?
<laughs> Okej. No. Poczuć. Mhm. Mhm.
To, to w ogóle nie o to tam chodzi tak naprawdę, nie?
No, no.
Więc dla mnie to jest super korzyść tego, że ja poczułam ogromne takie zrozumienie i wiesz, to w oczach widać, nie?
Tak.
Jak ty doświadczysz, jak ty doświadczysz dziecka, nie wiem, w chorobie, w histerii, yy, budzącego się w nocy, wymiotującego cokolwiek, to jeżeli ktoś z tobą tego doświadczył, to widzisz to w oczach, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak.
I to już, yy, no to bardzo zbliża, mam wrażenie, w związku i, i przełamuje te takie właśnie nieporozumienia, że a ty to tak, a mnie nie rozumiesz i, i że każdy ma swój świat, w którym jest mu trudno, tylko robi takie pomosty.
Takie większe zrozumienie, no nie? Mhm. Mhm. Tak.
Także dziewczyny, jeżeli dzisiaj myślicie, że ciężko, albo wasz partner, mąż, ojciec waszych dzieci ma kryzys, bo na przykład dziecko na razie trochę go odrzuca, bo płacze, to daję wam znać, że według badań to jest czynnik ochronny przed depresją u kobiety, jeżeli mężczyzna jest włączony jakoś bardziej w życie.
Czyli włączajmy.
Włączajmy.
Pozwalajmy.
Pozwalajmy. Właśnie tak, bo dużo jest po naszej stronie. Czy my podbudowujemy, czy dajemy szansę, czy my to yy, niby, niby tak, tak, że my niby chcemy, ale tam przycinamy od dołu.
Czy dmuchamy w skrzydła, czy je obcinamy? Ale nie do końca. <laughs>
<laughs> Powodzenia.
Cześć.
Pa.